A later, a later. Jest puszka. Ja pierdzielę, what the fuck?
Move over!
<coughs> What the fuck, co to było? Slow motion. I te potwory umierają na światło. No czyli tak.
Mister Walden, what are you doing here?
You've got to get out of here. Quick!
But those things, there, what are they?
I don't know. I'll make it my business to inform the authorities.
Looks like you hurt yourself.
It's nothing. Just get out of here.
But I'm looking for Kenny. He's disappeared.
Danny, go see Mister Friedman.
But how? All the exits are locked.
I'll open the door to the courtyard for you. I have something I need to do. Remember, the light.
Looks like we got ourselves into a real sticky situation.
Okej. Uratował nas. E, gdzie mam iść? Friedman. Classroom. Czyli co, mamy się tam wrócić, tak? Dobra. Tam się nie da iść. Ja byśmy tam dalej nie szli. Dobra, zdupiamy. Myślałem, że już od razu zginę. O, aż mi ciary przeszły. Te potwory są straszne, naprawdę. Po prostu... Dobra, grzyb zniknął. Okej.
Okay, I'll stay put.
No, nie.
Okay, let's move.
Chodź, follow me. Follow me. Follow me. Idziemy po, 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 po naszą koleżankę. Myślę, że ona teraz mi się przyda.
You guys sure took your time. What do we do now? Okay, let's move.
Chodź. Przydasz mi się. Dobra, i teraz mykamy. Gdzie my musimy iść? E, teraz idziemy. Gdzie my teraz musimy iść? Na piętro, na piętro, na pewno na piętro. E, mam jakiś klucz. Co, co to za klucz? Key to the teacher.
Walden opened up the ground floor. We're free at last.
Dobra, zobaczymy. Może, może ten e, klucz... O, dobra. Mam tu jakieś drzwi. Byliśmy tutaj. Był, możemy zejść na dół. No to jest toaleta. Dobra, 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 dobra. Z toalety chciałbym wyjść i zobaczyć, e, czy możemy... Bo to były... Tutaj właśnie te jedne drzwi były. Jakiś karton. Jest unlock. Dobra, otworzyliśmy drzwi. Okej. Możemy stąd wyjść ogólnie. Możemy wyjść ze szkoły, ładnie.
Czyli otwierając tamte drzwi, zmarnowaliśmy tylko czas.
Miss Ashley, what was your reaction when you saw those creatures? Do you really think you'll get out of here alive?
Get lost. Don't bug me, okay? I'm calling the cops.
And you, Shannon, care to comment?
Cut it out. I'm too scared to kid around.
Oh no, the battery's dead.
Big surprise. You've been filming for hours.
It's not possible!
So any luck?
Stupid phone. Get no reception here. What are we gonna do now?
We don't have any choice. We've got to warn Friedman.
To jest płyta, jest płyta. Mamy płytę, mamy zapis. Fuck yeah. Bitch please. Jest jakaś kartka, której się nie da podnieść. Jest kolejna kartka, której się nie da podnieść. Wow, sorki za te ścięcia, nie wiem, co się w ogóle dzieje. O. Nie, dobra, mam mapę, tak? Mamy się tam dostać. Dobra, idziemy tam.
But what was that stuff in the attic?
Sorki za te przycinki, ale naprawdę nie wiem. Nie mam pojęcia, co się dzieje. Dobra, idziemy tutaj. Wejdziemy sobie na górę. Tak, czy nasza koleżanka została sama na dworze? Czyżbyśmy musieli naokoło ciulać? To by było niefajne. Zamknięte. Tu są drzwi. Lakt, lakt, wszystko pozamykane. W sumie no to szkoła, no to... Co... Wow, znowu. Co, co dziwnego w zamkniętej szkole po godzinach. No schody w dół, nie chcemy iść w dół. Klasa C, zamknięta. Jest kolejna płyta. O no, podnieś się Josh. I czemu tylko Josh ma baseballa? Dobra, teraz zrobimy takie kółko. Po prostu się przebiegniemy. O, naprawdę przepraszam za te ścinki, ale z sześćdziesięciu F P S-ów mi po prostu spada do dwudziestu, piętnastu, nie wiem dlaczego. I ta optymalizacja może w tej grze. The old electric into building cost students. Dobra. To co, schodzimy w dół. Zejdźmy w dół i przeszukajmy jeszcze tamten parter. Znaczy parter, no boisko chyba.
It's locked. I mamy otwartą klasę w końcu jakąś. W końcu jakaś otwarta klasa.
My God, what's going on in this school?
Let's find Friedman.
Ojej, oj.
I just think there's something else.
Czy w ogóle da się to zabić? Chyba nie.
Cool. I just know there's something else.
Dobra, uciekajmy stąd, bo zaraz zginę. Dobra, uciekajmy stąd jak najlepiej.
That hurts.
Dobra, nie, lepiej stąd po prostu puścić dzidę.
I just know there's something else.
Trzeba po prostu uciekać przed tymi potworami, naprawdę, nie, nie ma tu. Nasi bohaterowie zaraz umrą. Jest taśma.
Don't worry, I'm not moving.
Go change. Co, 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 co?
Huh.
Może klucza. A to jest teacher.
It's useless.
Użyj śrubokręta.
There's nothing left for us here.
You're leaving without me?
Tak, zostawiam cię tu. Nie no, trzeba ją wziąć ze sobą, bo nie zostawimy jej, nie?
Fine, I'll stay here. Let's go.
To chodź tu. No ty jesteś ranna, to zaraz zginiesz i widać ci stringi. Dobra, pozamykane wszędzie drzwi są. Czuję się naprawdę, jakbym grał w tego Silent Hilla. Nie masz baseballa, dziewczynko.
Zaraz pozabieramy tutaj. Dewastujemy wszystko, co się da, nie? Ach, te potwory serii irytują.
What are you waiting for? Start fighting!
Uciekamy! Dobra, szybko do drzwi. <clears throat> Pamiętać, nie wracać do tego miejsca, ale pewnie będziemy musieli. Więc e, lipa. Czy coś tu jeszcze było poza tymi drzwiami? Jeszcze jedna klasa i zamknięte. Dobra, okej, chyba pójdziemy bez niej, co? Bo jak ona zginie, to... A, to się wróciliśmy. To tak bez sensu, szczerze. Dobra, damy jej to życie, żeby tam nie... E... O, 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 o. Jak ja mam ci to dać? Dobra, mogę jej to dać, a czemu nie mogę...
Huh. There's nothing left for us here.
No. Aha, czyli jak mam się uleczyć, to... Mam coś jeszcze? Nic nie mam, fuck.
There's nothing left for us here.
W ogóle... W ogóle, ej, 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 ej. Macie, weźcie. Mamy lepszego baseballa, to naprawdę.
Let's go. Don't worry, I'm not moving.
<clears throat> Dobra. Kolejna klasa.
If Shannon were here, she would tell me what to do.
Dobra, idziemy po Shannon. Staff room. Jesteśmy w staff room. No, tak myślałem, że te drzwi... E, znaczy ten klucz pozwoli nam to otworzyć. <clears throat> Dobra, idzie po tą Shannon. Powiedział, że e, gdyby, gdyby to była Shannon, to by mi powiedziała, co mam zrobić. Ona sobie siedzi.
Okay, I'm right behind you.
I są spadki F P S-u, nie wiem dlaczego. Przycinki po prostu takie. Dziwna sprawa. No, biegniemy sobie, pobiegamy. Eee, gdzie tu byłem? Zamknięte. A tu jest otwarte. Dobra, wejdźmy tutaj.
Jest ulica. Jesteśmy na parkingu, tak? Parking? Tak, jesteśmy na parkingu ogólnie. I możemy wejść albo do... Albo się wrócić, wow. Aha, czyli możemy wejść... Dobra, czyli idziemy w prawo. Najpierw przeszukamy tutaj. Dziwna kamera. Jakby miało ci mnie zaraz coś zjeść. Co to jest? Ajajaj, ajajajajaj. Zamknięte drzwi.
There's nothing left for us here.
Super, wszystko pozamykane jak na razie. E, więc możemy sobie tylko szczerze wyjść. No i naprawdę, Jezu, o. <clears throat> Straszne. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Gdzie możemy teraz jeszcze iść? E, możemy iść do góry. Dobra, pobiegniemy sobie do góry. Czy ja tu byłem? Nie. Dobra, jest zamknięto na kłódkę, kurde. Y, Janitor. It's locked. It's locked. Wszystko pozamykane. Zostało nam... No, w sumie co nam zostało? Możemy jedynie tutaj. Friedman. Tutaj możemy wejść. Tutaj... E... <clears throat> Tutaj nie możemy dojść. E, jedynie możemy coś tutaj pokombinować i możemy coś pokombinować tutaj. <clears throat> Sorry za tą chrypę. Dobra, tu mamy jakiś ten. Ale ja wam na razie tutaj e, zapiszemy sobie. Dobra, zapiszemy na drugi slot. Jest.
Okay, it's recorded.
Successful. E, I ja na razie wam tu podziękuję. E, myślę, że wam się to podoba, bo mi gierka się bardzo podoba. Myślę, że e, fajnie się w nią będzie grało. Takie klimaty Silent Hilla e, lub Resident Evil, tylko bez broni palnych. Chociaż pewnie będą w przyszłości, ale na pewno bez zombie. Prędzej takie zmutowane potwory, e, które występowały w Silent Hillach, w trójce, jedynce, dwójce. <clears throat> Zobaczymy, tylko bez szumienia. Więc co, to by było na tyle. E, trzymajcie się ciepło, cześć i do kolejnych odcinków. Na razie.